Siemański, to jest fanspot. Jedziemy właśnie do miejsca, gdzie znajduje się koło fortuny, a tam będziemy losować kraje, do których zaraz jedziemy. Let's go!
Za nami znajduje się koło fortuny, a my zaraz losujemy, do którego kraju się udamy.
Fani wybrali trzy kraje, jest to Turcja, Hiszpania i Grecja i zaraz dowiemy się, gdzie lecimy. 3, 4.
<laughs> Dobra,
No to graj, no to losuj pierwszy.
No to zobaczymy, co wypadnie. Ekstremalnie ciepło.
No to Hiszpania. Jakby była Hiszpania, byłoby no. Co?
Ale Turcja, fajny, fajny kierunek.
Ja.
Spoko, w sumie może być.
No i teraz przyszła kolej na mnie. I teraz pytanie, czy lecimy razem na wakacje, czy nie?
<laughs> No to dawaj, lecisz.
No to lecimy.
No i co będziesz miał?
Co? Espania, que bien!
Ja chciałem tam lecieć. Gdzie jest dziki?
Dziki?
No dziś, tym razem go z nami nie.
Nie ma, nie ma.
Dziki, wróć. Pozdro, dziki.
Siu, dziki, dziki leci do Grecji.
<laughs>
Łukasz wylosował Turcję.
A Damian wylosował Hiszpanię.
Jesteśmy zmuszeni lecieć w osobne kraje,
Tak więc rozdzielamy się i działamy.
ale zdamy wam relację na bieżąco.
Oglądajcie.
Sława i chwała, wielki dzikusie.
Pozdro, dziki. Moi drodzy, znajdujemy się właśnie na lotnisku. No i co? Ogarniamy wszystkie rzeczy. Kierunek Turcja. Widzimy się w Turcji.
My codziennie chcemy replay, replay. Mamy dobry humor all day, every day, every day. Lato i wakacje to czas beztroski. Każdy dzień jest pełen radości.
KC Production. Lecimy w ciepłe kraje, tam piszemy swoją baję. Łapie się na wschód słońca, ta przygoda jest gorąca. Pobudka 8 rano, żeby dnia nie stracić. Przyjechaliśmy się tutaj przekozacko bawić.
Zobaczcie, jaki mamy fajny hol. Jakaś statua, tu ktoś pogubił jakieś dowody, rzeczy, piłki. Jest trochę pięter. A tam mamy nasz pokój. Siemanko, znajdujemy się już w pokoju. Mieliśmy trochę przygód, trochę kłopotów z tym, no bo pokój mieliśmy dopiero od 14, a byliśmy tu już o 6 rano, no i trochę pospaliśmy na recepcji, na fotelach, trochę gdzieś tam się powłóczyliśmy, byliśmy na śniadaniu. No i co, wszystko ogarnięte, już jesteśmy w pokoju, zaraz ruszamy na basen, na obiad i pokażę Wam więcej, co tu się dzieje.
Jest gorąco i jest pięknie. Jak na razie jedzenie tutaj nie zadowala. Spóźniliśmy się na obiad, musieliśmy jeść na plaży, ale zobaczymy, może jutro będzie lepiej. No, jak na razie dzisiaj 6 na 10.
Potem pograliśmy sobie w planszówki, no i na następny dzień wstałem sobie wczesnym rankiem.
Właśnie sobie wstałem, godzina 6. Teraz jest jakoś 6:30, bo musiałem sobie ogarnąć się, przejść się po hotelu, zobaczyć, czy jest wszystko pootwierane. Chciałem iść do baru po jakiś napój, ale chyba bar jest dopiero od 7 albo od 8. Teraz idę na plażę, pokażę Wam, jak wygląda plaża. No i ogólnie widoczki. Tu są takie kamienie przy wejściu do morza, dlatego wziąłem sobie buty do wody. Buty tutaj to jest taki game changer, że szok. Jest tu mega nierówno. Jeszcze jak te fale lecą, to boję się, że zaraz się przewrócę z tą kamerą. Myślałem, że jakieś zadanko tutaj zrobię, ale widzę, że na razie jest mało ludzi. W sumie nic dziwnego o tej godzinie 6:30 coś. No i tak, odpoczywamy, dzień drugi, gorąca Turcja. Piesek sobie śpi. Ale widzę te psy już wszystkie tej samej rasy i to chyba są te bezdomne psy.
Ha, nawet nie zwrócił uwagi. Panowie tutaj lecą, biegną sobie. Poranny trening, bardzo dobrze. Jest tam kilka osób w tym morzu o tej godzinie, no ale woda ciepła, bardzo przyjemnie, więc nie ma się co dziwić. Tak sobie spaceruję, zaczęło wschodzić słońce i tutaj doszedłem do takiego momentu, gdzie z drugiej strony też jest morze, więc bardzo ładnie to wygląda. A zobaczcie tylko na ten wschód słońca, jak to słońce szybko idzie do góry. Przed chwilą było tam za budynkiem, a teraz już się tak unosi. No i zaraz zacznie grzać. Póki co jest 28 stopni o 6 rano. A wczoraj jak byliśmy, no to w dzień było 37. No tu panowie płyną chyba na wyspę. A ja chciałem sobie zrobić zdjęcie z tą flagą tam, ale w ogóle nie wieje. Ona cały czas stoi w miejscu. Jej nie będzie widać. Muszę chyba poczekać na inny moment. Tam jest flaga, zrobię sobie z nią zdjęcie i już druga foteczka zaliczona. Musiałem założyć okulary, bo tu w ogóle nic nie widzę przez to słońce. Patrzcie, jak napieprza. Od 7 otwierają restaurację, więc zobaczymy, co tam dzisiaj na śniadanko będzie. No wczoraj kolacja nie powaliła zbytnio. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie coś innego. Siatkówka jest grana tu na plaży. Tutaj znalazłem kolejną flagę, więc zaraz sobie zrobię z nią zdjęcie.
Dzisiaj sobie wziąłem na śniadanie jajecznicę. Oni tutaj w ogóle przypraw nie dają, więc trzeba sobie dosolić, dopieprzyć. No i mam tutaj taki mój swój przysmak, wędzony serek. No i tak to wygląda. Idziemy teraz na słynny bazar, zobaczymy, co tam jest, może coś kupimy. Ale na razie okolice wydają się troszkę zniszczone. Przy tych wszystkich hotelach te domy to jest masakra.
Po drodze natknęliśmy się na galerię, w której było pełno podróbek i innych rzeczy. Sami zobaczcie.
Original, wow!
Mbappé.
Się kłóci ze sobą.
A ja, jak widać, kusiłem się na dwie piłkarskie koszulki. Jedna była w cenie 10 euro. No a tutaj już taki typowy bazar, na którym było naprawdę mnóstwo rzeczy, a ludzie, którzy tam sprzedawali, umieli mówić po polsku.
Kolega z Jordanowa, koło Krakowa, tak?
Tak. Tak.
A pochodzisz? Kaukaz?
Tak.
Azerbejdżan.
Azerbejdżan, tak. Ale swoi ludzie.
Mówi, że wyglądam jak Azerbejdżan.
Tak. Podobnie na Azerbejdżan, to czarny Polak.
<laughs> Jarek from Turkey.
Jest.
Good.
Dziękujemy.
No i co? Drugi dzień i w końcu pierwsza kupa. <laughs>
Jesteśmy właśnie na siłowni. Ja jestem po rozgrzewce. Zobaczymy, co tu są za sprzęty. Chciałem zrobić klatę, ale widzę, że ławeczki nie ma. Mógłbym to zrobić na ziemi albo gdzieś na takiej, tylko że no hantle też nie są jakieś potężne ciężary. Z tego co widziałem, to tu 10 kilo. Moje stanowisko. No i co? Zacznę chyba sobie od bramy. To będzie dobry pomysł. Jestem sam na siłowni, fajnie, mogę sobie wszystkie maszyny używać jednocześnie. To jest o tyle dobre, nie wiem, czy ktoś tu chodzi na siłownię. Jedynie przed chwilą był facet, ale no nie wiem, czy on się speszył po prostu kamery. No bo przyszedłem, zacząłem sobie nagrywać i widziałem, że już Huntley poszedł na bieżnię i chwilę pobiegał i poszedł. Więc nie wiem, czy to przeze mnie, czy po prostu skończył już swój trening. Ale wczoraj też tu byłem, pogaszone wszystko, nikogo nie było. Ciekawe. Nawodnienie bardzo ważne przy takich temperaturach. Wy też się nawadniajcie. Cały mokry. Przez to, że jest tak gorąco, ale spoko, no jak na taki szybki trening myślę, że jest ok. Klata, biceps, plecy zaatakowane. Jeszcze tu przyjdę na pewno. To jest mój drugi dzień dopiero. Zadanko zrobione. No i co, mam nadzieję, że Damian też sobie dobrze radzi. Ja teraz lecę się szybko ogarnąć i lecimy na kolację. Woda druga prawie wypita. Fajne buteleczki w ogóle dają, 0,33 ml. Akurat spoko na trening sobie dwie wziąłem. Drugiej nie wypiłem, dopiję pewnie w pokoju, jak się ogarnę. Nawet nie wiem, ile mi ten trening zajął. No widzicie, jakie fajne są podświetlane na niebiesko numery pokojów. Ja mam tutaj jeszcze 20. Dobra, idę się ogarniać i lecimy na kolację.
I uwierzcie mi, że tej soli było naprawdę dużo, a on w ogóle nie zareagował, a ja jeszcze mu dosoliłem poza kamerą.
Zobaczymy, co on na to. Ale co ja dzisiaj zjadłem? Taki pyszny kebab, a te ciasta rewelacja.
No, zęby też masz rewelacyjne. <laughs> Całe od czekolady.
A, od tego ziomeczka?
Specjal drink.
Ja tobie to chyba z 50 zrobiłem.
Co?
Ja tobie wziąłem to całe.
No to zjedz, no ja zaraz to zjem, bo ja tyle wziąłem.
Ja specjalnie wziąłem tak, żeby tobie na pół.
Ania jak tutaj nagrywała, to udawała, że ogląda zdjęcia i Kamil coś podejrzewał, ale jednak nie do końca był pewny, że to nagrywa.
Co, jak smakuje? Dobrze?
Wieczorem animatorzy zapewnili nam rozrywkę, sztuczne ognie, tańce, muzyka, amfiteatr pełen ludzi, no i wszyscy się bawili.
Kolejny dzień i kolejne atrakcje przed nami. Dzisiaj wczesnym rankiem poszliśmy na śniadanie, no bo później mamy wycieczkę i jedziemy zwiedzać Turcję. Będziemy mieć taką wycieczkę Turcja w pigułce, zwiedzimy wodospad w trzech kolorach, popłyniemy sobie w rejs statkiem, no i zobaczymy największy meczet tutaj w Rivierze Tureckiej.
Musisz wypić wszystko. Zapłaciliśmy za to. Nie zostaw ani kropli. Wypij wszystko. Wypij. Wypij. Musisz wypić. Musisz wypić.
Kawki, herbatki. Bardzo fajne miejsce. Ja
Gotowi?
Let's go!
Jak było?
Szalone! Bardzo fajne, polecam.
Zapraszam.
Piwo z sokiem z granata, a następnie lokalny kebab. Z początku był dobry, ale jak już wgryzłem się w mięso, to byłem w stanie uwierzyć, że to było mięso z wielbłąda. Ale sosy były git. Nie mogło również zabraknąć pamiątek.
Zwiedziliśmy także miasteczko Side. Jak widzicie, jest tu bardzo ładnie. Morze, a na horyzoncie nic nie widać. Kolumny. Po prostu super. A wycieczka nie była bardzo droga, bo 35 euro. Cały dzień, dużo atrakcji. Super. Fanspot poszerza horyzonty, moi drodzy.
Wieczorem w hotelu mieliśmy taką atrakcję. Niestety wokalistka śpiewała tylko po rosyjsku.
To już jeden z ostatnich naszych dni tutaj. Pobyt był fajny, bardzo fajny, nie chce się wracać, ale niestety trzeba. Taki reset tygodniowy jest bardzo ważny, dlatego polecam go każdemu, kto jeszcze nie był na takich wakacjach, no to najlepiej wybrać się z kimś, ze znajomym, który już był i który mniej więcej ogarnia, bo tu jest dużo takich kwestii, gdzie trzeba mówić po angielsku. Nie wszyscy też rozumieją, trzeba się też na migi dogadywać. Ale co ja wam będę gadał, musicie to przeżyć.
Hello, crazy.
How are you?
I'm very good.
You from Morocco?
Yeah.
Ah, Morocco,
Welcome to Morocco.
Welcome to Morocco.
Oh la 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 la.
<laughs>
Witam, ja być z Polska. Kasia, Marysia, zatrzymać na chwilę, coś kupić. Zamienić się okularami.
Słuchajcie, moi drodzy, Polak spotkał Polaka. No i przy okazji wykonuje zadanko. Zamieniamy się okularami. A jeszcze, żeby było śmieszniej, to jest Łukasz, mój imiennik. Fajnie umililiśmy sobie czas.
Dziękujemy za ten czas.
My też dziękujemy. Fajnie. Dzięki.
Dzięki.
No i co sądzisz?
No, piosenka fajna. Ma taki fajny, letni klimat i da się jej słuchać. Fajna jest.
Dzięki.
Zobacz, jak Kasiu robi kaczuszki.
Good, good.
Tak się robi kaczuszki. Nie. Dużo trzeba się nauczyć.
<laughs> Jeszcze Brianek w tym kaszkieciku. Brianek, popatrzcie do kamery, bo mamusia będzie oglądać.
A tutaj takie piękne skałki na końcu naszej plaży. 7 dni w zupełności wystarczą. Fajnie jest, wiadomo, ale trzeba wrócić do rzeczywistości. No i też człowiek jakby tak tyle odpoczywał, to po pierwsze zapiłby się, po drugie najadłby się tak, że zgrubby co najmniej 20 kg. Po trzecie rozleniwiłby się tak, że masakra by była, jeśli by trzeba było samemu coś posprzątać, coś ugotować, coś ogarnąć. A taki tydzień reset od takiej rzeczywistości w zupełności wystarczy. Ale co 2 miesiące mogłoby się jeździć. Cudownie, naprawdę cudownie. Wakacje to jest piękny czas, piękny okres. Tam widzicie? Może na kamerze będzie to lepiej widać, ale my praktycznie widzimy sam cień tego statku. Hello.
Coś ci się nie podoba?
No ice.
Ej, wiesz co nakazałem założyć koszulkę.
Czemu?
Ta kola jest lepsza niż w Polsce. Lepsza niż w Polsce.
Kola.
Cola better in Poland.
Lepsza niż w Polsce. Pewnie mnie nie rozumiesz, ale to jest o to właśnie chodzi, bo mam takie zadanie, żeby wykonać.
A z nim też mamy?
Nie rozumiem. Nie. Szkoda. Thank you.
Zdjęcie?
Widać?
Nie.
Nagrywamy.
Z kolegami.
Filmik.
No ale zdjęcie sobie zrobimy później.
No.
To są tureccy barmani, którzy robili nam pyszne drinki. Spotkaliśmy się po ich pracy.
Jest subskrypcja załatwiona. Widać? Tutaj z barmanami siedzimy.
Tu jest barman przecież.
<laughs> Siedzimy z barmanami.
Tak, ja jestem dzisiaj barmanem moich barmanów.
Siedzimy z barmanami i sobie przez translator gadamy, bo oni po angielsku nie umieją rozmawiać, tylko po turecku. I my mamy jeden telefon, oni mają jeden telefon i tak sobie gadamy, pijąc sobie jakieś drinki. Hello, how are you? In Polish. Cześć, jak się masz?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi günler.
İyi günler.
Yes.
Merhaba, nasılsınız? İyi günler.
Yes.
Okay. You? Cześć, jak się masz?
Polish.
Polish, yes.
Yes.
Cześć, jak się masz?
Cześć. Jak się masz?
Albo siema, jak się masz?
Jak się ma?
Siema, jak się masz?
Siema, jak się masz?
Good, good. Okay. Merhaba and nasılsın?
Nasılsın? İyiyim. İyi misin?
İyi misin? Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Yes.
Okay, thank you.
You are welcome.
Nasz czas tutaj dobiegł końca niestety. Podsumowując, było wspaniale. Jak widzicie, świetne widoczki, pogoda się udała, jeden dzień tylko padało, ale ogólnie cały pobyt wspaniały. Poznaliśmy bardzo fajnych ludzi z Polski. Mam nadzieję, że kontakt uda się utrzymać w Polsce, że się spotkamy raz na jakiś czas. No i co? Pozdro dla Leny i Oli, pozdro Łukasz, mój imiennik, Gosia, żona jego. Fajnie było. Jadę sobie windą, mam tu prezent dla niego, gość jest niczego świadomy. Zobaczymy, czy mu się spodoba. Myślę, że tak.
Siemano!
Siemano, gościu.
Witam, co to jest?
A zobacz sobie.
Kurde. Wow, ale magnesik! Wow, będzie do kolekcji! Manchester United, co? Siu! Pozdro!